Pierwszy weekend wakacji to powinien być jedną wielką imprezą. Fajnie byłoby wejść ze znajomymi w plener, pośpiewać, popatrzeć na gwiazdy.
Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są na niebo chcę.
See the blind man. Zrób co się da, co tylko się da. Niech nasza bajka trwa.
Moja Ola, co ją poznałem wczoraj, ma krągłe piękne ciało. Mona Lisa, byłaś mi, marzyłem tylko o tobie. Rysowałem serca dwa, pytałaś, po co to robię.
W mieście to powinno się coś dziać. Coś takiego do pooglądania, może pobawienia się, może coś do jedzenia. No i żeby się może trochę poruszać, i żeby dzieciaki miały co robić, no i żeby nie zdzierali za to kasy.
Dni Lubania Lawa. Wielka impreza na początek wakacji.
O, no to wbijamy.